Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Bartłomiej Ługowski.
Rafał Nowak.
Dzisiaj mamy taki temat, który dotyka bezpośrednio związku pracowników z zagranicy, czyli obcokrajowców, z sytuacją i kondycją polskiej gospodarki. Mamy skrót ostatniego raportu Banku Gospodarstwa Krajowego, który no, wyświetla nam trochę może inną niż oczekiwana perspektywę co do wartości pracy, która jest wkładana do polskiej gospodarki, a ustalenia Banku Gospodarki, Banku Gospodarstwa, przepraszam, Krajowego, no nie pozostawiają tutaj złudzeń, że ten wkład w polski P K B jest dość istotny. Rafale, bardzo proszę.
Tak, jest nawet bym powiedział bardzo istotny. No i też nakreślę, że tutaj ten temat dla niektórych może być kontrowersyjny, bo tak jak mówisz, dużo się słyszy na temat pracowników z Ukrainy, dobrego, ale też i złego, ale tutaj niech przemówią liczby, <laughs> że tak powiem. Dlatego jeżeli chodzi właśnie o twoje pytanie co do wzrostu polskiego P K B, to to jest zero przecinek pół procent do nawet dwa przecinek cztery procent rocznie. To jest ogromny zastrzyk dla gospodarki.
No tak, jeżeli byśmy mieli to przekładać na konkretną wartość, to w samych tylko liczbach wpłaty do budżetu ponad piętnaście miliardów złotych, tak według szacunku, więc jeżeli byśmy to podzielili na poszczególnych pracowników, no to ten wkład wydaje się więcej niż istotny, tak? No jeżeli przyjrzymy się danym makro, no to też ci pracownicy, którzy realizują bezpośrednio ten wkład pracy w gospodarkę, to również są konsumentami i musimy o tym pamiętać, bo wzrost P K B również wynika z konsumpcji.
Tak, dokładnie. No to też tym elementem jest konsumpcja, ale też warto powiedzieć w ogóle, gdzie pracownicy z Ukrainy znajdują to zatrudnienie, bo często znajdują zatrudnienie w sektorach, gdzie już tych pracowników z Polski jest mniej, czy podchodzą niechętnie do tego typu prac. Czyli mówimy tutaj o logistyce, centrach dystrybucyjnych, gdzie jest potrzebny pracownik tak naprawdę elastyczny, gdzie jest tutaj też stawiana efektywność, gdzie jest tutaj też ta, ta jakość też, też musi być zrealizowana. Przemysł produkcyjny, czyli tutaj mamy na myśli i zarówno przemysł spożywczy, jak i tworzywa sztuczne, automotive, ale też budownictwo. Tutaj też sporo właśnie obywateli Ukrainy znajduje zatrudnienie w budownictwie.
Ale też, uwaga, są to hotele i wszelkie usługi dla gastronomii. Tutaj też możemy spotkać się z pracownikami z Ukrainy i co ważne, no w tym sektorze też podchodzą osoby, które już znają dosyć dobrze polski, bo tamten polski też jest wymagany.
No, coraz częściej te sektory gospodarcze, o których wspomniałeś, no to jest jednak bardzo duży udział obcokrajowców. Akurat no, statystyka i też bliskość powoduje ten naturalny proces wypełniania tych, tych stanowisk akurat w tych branżach przez obywateli Ukrainy, którzy no, będąc tu na miejscu rok, ponad rok, czasami, czasami dłużej, bo te, wiemy, że są i wyjazdy, i powroty, powoduje, że, że te branże już w zasadzie możemy uznać za, za branże no, wypełnione, tak, pracownikami z zagranicy. I widzimy też dojrzałość tego personelu. To my ze swojego doświadczenia, jakby z naszej perspektywy, możemy wskazać, że ta dojrzałość, jeszcze dwa, trzy lata temu mogliśmy mówić o tym, że, że ci ludzie uczą się, tak, na tym poziomie kompetencji, czy początkujący pracownik, tak, który później poprzez pracę, doświadczenie uzyskiwał wyższe kompetencje, wyższe kwalifikacje, no to dzisiaj mówimy o tym, że ten pracownik jest już dojrzały na rynku, tak? On jest bardzo poszukiwany przez pracodawcę. Często jest tak, że pracownicy czy Polacy nie chcą wykonywać takiej pracy, nazwijmy to prostej, tak, która może wydawać się, że nie jest rozwijająca, a z drugiej strony wiemy, że głód tych pracowników jest i tutaj mamy takie zderzenie, czyli z jednej strony oczekiwanie, że będzie ktoś, kto będzie realizował proste czynności. Wiemy, że pracownicy z, czy obcokrajowcy godzą się na to, żeby pracować czasem poniżej swoich kwalifikacji, ale nadal polski pracodawca docenia to, że tego pracownika może pozyskać.
Dokładnie. Ci pracownicy chętnie podejmują pracę w różnych sektorach, tak jak tutaj wymieniliśmy, ale też przejawia się często na przykład tutaj w mediach społecznościowych taki temat, że no, ale tutaj pracownicy z Ukrainy, czy ogólnie można to nazwać obywatele Ukrainy, korzystają z osiemset plus. No ale odsłońmy to trochę. Czy tu jest faktycznie, Bartku, tak, że więcej korzystają, czy jednak więcej wkładają do tego budżetu?
Według właśnie raportu i ostatnich danych okazuje się, że tu się wspomogę, dwa przecinek osiem miliarda złotych to były wypłaty takiego socjalu na wprost, tak, czyli programy pięćset, osiemset plus, które my byśmy na wprost mogli potraktować jako świadczenia socjalne, no to to był ten koszt, tak, do piętnastu miliardów wkładu.
do Skarbu Państwa, więc no, porównajcie sobie Państwo sami te, te relacje, więc ja bym tego nie demonizował. Rozumiem, że, że w, tak jak powiedziałeś na początku, tematy wzbudzają kontrowersje, natomiast spójrzmy też na, na korzyści netto. Dlatego tym, którzy z pewną lekkością podchodzą do krytyki, no dobrze by było, gdyby zapoznali się z liczbami i wtedy zajęli stanowisko, bo bardzo często pojawiają się komentarze, a też wiemy, że, że te komentarze nie są podparte żadną merytoryką, więc jak powiedziałem wcześniej, zachęcamy do zapoznania się z liczbami i odniesienia tego do, do skali udziału w gospodarce, żeby te komentarze czy wypowiedzi, czy też dyskusje były wyważone i oparte o, o to, co, co bym określił jako merytoryka.
No, liczby nie kłamią, no, takie są fakty. Ale też, Bartku, tutaj bym zwrócił uwagę naszych widzów też trochę, może można powiedzieć, innym kierunku, bo tutaj widzimy, że jednak no, na liczbach, patrząc na liczbach, są korzyści dla naszego państwa z tego, że tutaj obywatele Ukrainy pracują, wypełniają te luki. No co można zrobić też, żeby tutaj ich zatrzymać, bo widzimy tą sytuację geopolityczną bardzo niepewną teraz, bo tak naprawdę nie wiemy, co się za chwilę stanie. No ale jednym ze scenariuszy, powiedzmy, zakładanych to jest też odpływ tych osób powracających na Ukrainę. Jak tutaj też można ich zatrzymać? Już nie mówię w kontekście takiego życia po pracy, ale w pracy, co można tutaj im dać takiego, żeby też poczuli się docenieni, żeby też mieli możliwość jakiegoś rozwoju.
No, widzimy, że jasna ścieżka kariery to jest to, co cementuje ten profesjonalny związek z Polską. Pracownicy z Ukrainy doceniają możliwość rozwoju zawodowego. To jest jeden z takich mocnych argumentów za tym, żeby stabilność zatrudnienia można było utrzymać w rozsądnych warunkach, w rozsądnych parametrach. I to zauważamy. Wiemy, że bardzo istotnym elementem jest też możliwość samorealizacji. Czyli poza ścieżką kariery jeszcze możliwość samorealizacji, czyli najczęściej zdarza się tak, że ten pracownik, który jest zadowolony, realizuje się w tej domenie zawodowej. On jest pracownikiem stabilnym, pracownikiem spełnionym, zadowolonym też z życia, tak, bo, bo to życie po pracy wygląda, wygląda w Polsce inaczej niż, niż mogłoby wyglądać na Ukrainie.
Czyli zmieniają się oczekiwania, chcą czegoś więcej.
To tak, zmieniają się oczekiwania. Właśnie, właśnie mamy do czynienia z takim efektem i dojrzałości rynku, i dojrzałości pracownika. Ludzie świetnie sobie radzą sami, tak? A, a że zachowują się tak, jakby kalkulowali, no to też kalkulacja podpowiada im, żeby, żeby można było i w tej domenie zawodowej się realizować, co daje co daje zadowolenie również w życiu prywatnym, bo jak wiadomo, pracownik dobry to jest pracownik doceniany przez pracodawcę. To z kolei przekłada się na poziom wynagrodzenia i tak dalej, i tak dalej. Więc każda koncepcja ma swoje, ma swoje, że tak powiem, następstwa. No i ale też widzimy z drugiej strony to, że ci, którzy gdzieś tam poszukują wyzwań zawodowych, bardzo często natrafiają na właśnie wyzwania zawodowe, co też narzuca konieczność rozwoju, więc musimy patrzeć na to z dwóch stron. Z jednej strony oczywiście te osoby, które wcześniej miały okazję pracować poniżej kwalifikacji, kiedy trafiają na takie miejsce pracy, gdzie te kwalifikacje można wykorzystać, no to trafiają dobrze, tak? Na to znów przekłada się na, na satysfakcję.
No jest to, można powiedzieć, proces naturalny. Jakbyśmy spojrzeli na naszych rodaków, którzy wyjechali do Stanów Zjednoczonych, dziesięć milionów Polaków jest w Stanach, Anglia, Niemcy, to ten proces, można powiedzieć, podobnie zachodził. Także nie jest to niczym nowym. Pozostaje nam zapytać chyba naszych widzów, co sądzą na temat pracowników, ich przyszłości w Polsce. Czy są oni potrzebni?
To jest bardzo dobre pytanie. Sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Piszcie, podajcie może nawet jakieś swoje przemyślenia. To jest bardzo cenne dla nas. Za dzisiaj dziękujemy. Bartłomiej Ługowski.
Rafał Nowak.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.